Słuchajcie, e, słuchajcie, teraz <laughs> po, ja wiem, nie wiem, po trzydziestu latach, po trzydziestu latach znowu do łask u nas wszedł Prodiż. Pamiętacie takie coś? Jak Prodiż do pieczenia ciasta? Ja mówię, ostatni raz to mówię, chyba co najmniej trzydzieści czy prawie czterdzieści lat temu używałam prodiża. Tak jeszcze w dzieciństwie.
A to jest, a to jest taki, co, co grzeje i góra, i dół.
Tak, ale no, ja nie miałam takiego, miałam inny. No i, no i co? Weszedł do łask z powrotem. No i sprawdza się, bo słuchajcie, jest ten piekarnik, który mamy. Ym, on jest fajny, ale nie zawsze piecze dokładnie, tak? Bo jest jakby do podgrzania bułeczek, ale żeby na przykład y, no, jakieś mięsko zrobić, czy, czy nawet y, no, y, ciasto, no to raczej się ten piekarnik nie nadaje, więc dobrze, że
Do podgrzania bułeczek i tego tam, no.